Mamo, z tej strony Kornald. I muszę wam coś przyznać, bo w tym filmiku on będzie w miarę długi. No i będzie dużo reklam, że jak będzie jakaś reklama, ja najlepszy w nagrywaniu to ja nie jestem, to proszę się nie czepiać. Dobrze, przynajmniej trochę zabawy będziecie mieli. Chłopie, a ty nie powinieneś zabić się? Dobra. Ym, idę to sobie do supermarketu. O, mówiłem jak przykładowo o tych reklamach. To jest, to jest troszkę wnerwiające, co nie? Okej. Yy, gościu patrzy, który to, co to jest, bo ja nie wiem, taka tutaj grafika. Melon? To jest melon? Nie wiem, chyba melon. Patrzy, który jest fajniejszy, który jest cięższy i ja nie wiem, co on odwala. Ta... Patrz, już nie wie co. Już nie ma. Teraz sobie nóżki, y, tylko rączki sobie tam sprawdza. O, przynajmniej... Tak, to melon. Tutaj supermarkecik rozwalony. A ten chłop też nadal żyje? Masz. No okej, zmieniamy mapkę. Tutaj wystawa. O, kolejna reklama. Czekajcie, dobra. Kolejna wystawa. Dobra. Okej, tutaj nic ciekawego. Idziemy teraz do kosmosu. O, kolejna reklama. Mój telefon tyle daje tych reklam, że ja normalnie nie wytrzymuję już. Kto by pomyślał? No dobra, już nie jest tak jasno, dlatego jeszcze raz to włączę, bo to... No szkur, mówiłem o tych reklamach, że to będzie tak dużo ich. Okej. Tutaj po każdemu po... Mówiłem o tych reklamach, że ciągle będą reklamy. Dobra, ale ja mam, żeby takie coś. Okej, na ziemię wysyłamy bomby, no i jeszcze zrobię taką jedną rzecz. Może do pociągu pójdziemy. Pociąg to... Mówiłem o tych reklamach. One są tak wkurzające. Dobra. W pociągu rzucimy chłopakowi kamyka.
Hmm. Kto by pomyślał, że kamień może zabić człowieka. Mm, dobra, teraz zrobię... Okej. Ze snajpera teraz. Kurczę, on taki czuły jest. Ja polecam tą grę, zaraz pokażę, jak się nazywa. Ale to za chwilę. Tylko tutaj pozabijam. O. Piu. No i ten. Pokażę wam yy, ten, ostatnią mapkę, na której yy, tutaj to, o, dobra, jest takie roboty ten. Dobra, tutaj jest taka pracownia. Tutaj ej, teraz na czym on to robi? O, czekaj. O, czekajcie, tutaj chyba o co chodzi? Ej, o co tu kama? Czemu to? Na czym on siedzi tam? Nie no. Aha. Okej. Dobra, to pokażę wam, jak się nazywa ta gierka. Yy, otóż nazywa się ona Romsma. Tutaj możecie chwilkę tam popatrzeć. Chwila, poczekam sobie. No i jak już zapisaliście, to mówię wam papa. Pa.